Witam Was serdecznie, moi drodzy, po dzisiejszej trasie Gdynia, Poznań, Gdynia. Wieczorem jest godzina dwudziesta pierwsza szesnaście. Chciałbym usiąść, <clears throat> przepraszam, coś mam, i wypić, posilić się, może śmiesznie to zabrzmi, ale posilić się jakimś ciekawym, dobrym piwem. Padło, skoro mamy grudzień, to padło na piwo z prezentacji, gdzie pokazywałem, jakie piwa w grudniu będę, będę, będę pił. I tutaj sprostowanie, kilka piw nie było z Podlasia, a z Kościana koło Poznania od Marcina. On bodajże podpisuje się pod filmami ksywką film. Po prostu sorry. Człowiek zabiegany. Czułem, że coś jest nie tak, ponieważ piwa z Podlasia na kapselku miały naklejkę. To jest ten moment, gdzie ta naklejka, nie wiem czy pamiętacie, były, była z innymi drożdżami, S zero cztery to było co innego. Tutaj tej naklejki nie było i e, trochę e, zgłupiałem i brnąłem dalej. No, okazuje się zupełnie niepotrzebnie. Okazało się, że te piwa z gołym kapslem, e, z taką etykietą, to są piwa właśnie otrzymane na poznańskich targach piwnych e, od e, właśnie Marcina. E, pozdrawiam Ciebie. Pozdrawiam Ciebie z żoną, e, Marcinie. E, I cóż, zdegustujmy. Warka numer pięć, A I P A, czyli American India Pale Ale, B L G piętnaście, I B U. A właśnie, chyba widzieliście, tak? Dobrze? B L G piętnaście, czyli wszystko jest ok. I B U sto trzydzieści trzy i pół. Krótko mówiąc, sto plus. Kapsel jest oczywiście goły, szkło oczywiście dedykowane do, do A I P Y. Czas najwyższy otworzyć. Mm. <laughs> No to jest to, co w A I P ach ja lubię. Tutaj nawet mogę wąchać z butelki. Chmiel. Uuu, nalejemy trochę mniej agresywnie. To szkło trochę kumuluje powstawanie piany przez karbowanie w stopce.
Wygląda to tak. Tutaj możecie zobaczyć dokładnie nagazowanie. Nagazowanie jest dosyć spore, buduje pianę. Piana jest no, jak w piwie domowym. Obfita, średnio oczkowa, u góry trochę większych oczek. Pewnie za chwilę się zapadnie, więc zaraz skonsumujemy piwo. Powiem Wam, że pięknie, pięknie unosi się aromat chmiel, chmielowy. No to tygrysy lubią najbardziej. Jeżeli chodzi o aromat z butelki, również piękny chmiel, ale zaraz za chmielem można spokojnie wyczuć podstawę słodową. No było nie było, jest to w końcu piętnastka. Jest słód, jest chmiel, nie pozostaje mi nic innego. Kolor jest, piwo jest jak na piwo domowe, bardzo klarowne, zaskakująco wręcz klarowne. Nie wiem właśnie, bo nie zwróciłem uwagi. Postaram się to Wam pokazać na czymś w miarę białym. O, może, może tak, tu to się naostrzy na napisie. Zobaczcie, naprawdę, naprawdę zobaczcie, jest klarowne to piwko. Bardzo przyjemne. Tu gra świateł jest odbijające. A, tak ma być. O, od razu lepiej. Zobaczcie, jaka klarowność osiągnięta w domowych warunkach. No, coś niesamowitego, muszę powiedzieć. Naprawdę klarowne. Zadziwiająco klarowne, jakby było komercyjne. Ciekawe, czy było czymś klarowane, czy nie. Wobec tego smacznego. O! Jest to plus. <clears throat> Jest to plus, ale praktycznie natychmiast, natychmiast tonowane, e, tonowane słodyczą. Czyli, czyli pierwszy łyk, nie mogę się powstrzymać. Nagazowanie, pomimo tego, że w szkle jest dosyć mocne, e, w tej chwili z dużych bąbelków zamieniło się już na takie bardzo drobne. E, wcale nie jest wyczuwalne w jamie ustnej. E, nie podkreśla ani goryczki, mm, ani alkoholu. Mm.
Jest dobrze. Jest, jest, jest spora dawka goryczki pochodząca z chmieli, ale <clears throat> już powiedziałem, na samym początku jest kontrowana słodowością i bardziej słodyczą niż wytrawnością. Piwo nie jest puste przez to, jest fajnie złożone, skontrowane i zbalansowane. Piana wcale nie jest taka nietrwała, <clears throat> tak mi się powiedziało, że jest nietrwała, ale okazuje się, że jest całkiem przyjemnie. U góry jest zbudowana czapką. Jednakże, no, żeby tutaj zachować szczerość, to ta piana nie jest drobnooczkowa, aczkolwiek to już cały dół buduje się z drobnych oczek. Piękna klarowność. Trochę buzuje tym I P A Glass, ale jest doskonale. To piwo zachęca <clears throat> do kolejnych łyków. <clears throat> Pewnie jest, nie, może i wypiłbym dwie butelki, ale jest doskonałe właśnie na wieczór, kiedy dla kierowcy potrzebna jest chwila odetchnięcia, jest potrzebne jedno piwo, nawet plus, nawet sto, sto plus w I B U, tym bardziej pić się nie będzie chciało innych napojów, będzie zdrowo, domowo i w miarę naturalnie. Nie będę się powtarzał, bardzo dobra A I P A. Chmielowość idealna w aromacie. Skórka cytrusów, grejpfruty, typowo amerykańskie aromaty, bardzo, bardzo słodkie aromaty, takich, takie ananasowo, cytrusowo, ba. No, bananowe może nie, ale naprawdę bardzo przyjemne, ciepłe owoce tropikalne. Yy, może to nie banan, a melon. Właśnie, to miałem. Mhm, dokładnie. Czyli jest po amerykańsku, jest pożywnie, zdrowo, kolorowo. Piwo jest niesamowicie sklarowane, robi bardzo dobre wrażenie. Chociaż e, ja lubię piwa opalizujące, umówmy się. Ale tu jestem pod wrażeniem tej, tej, tej klarowności. <clears throat> Jest u góry w tym kielichu trochę opalizacji, natomiast tu jest mega klarownie. Bardzo fajnie to szkło podkreśla tą, to, to piwo. Także Marcinie, krótko mówiąc, bardzo dobra robota.
Naprawdę, gdyby było nie do wypicia, to bym to piwo zrąbał, wierz mi. <clears throat> Jadąc z Poznania dzisiaj, w dniu dzisiejszym miałem właśnie w głowie, że wypiję sobie twoją A I P. No i gdybym się rozczarował, powiem Ci, ojej, kochany. A jest bardzo dobrze. To piwo mnie z pewnością jeszcze trochę pobudzi na ten wieczór. Zaraz zrobię z córką lekcję. Eee... Tylko szkoda, że tego piwa nie można kupić. No. Doskonały przykład harmonii bardzo wysokiej goryczki, bo jest na pewno tutaj ponad sto I B U, ze słodowością. To jest świetna cecha tej A I P. A zanurzając nos, łykając to piwo, macie jeszcze trzecie doznanie wspaniałe, aromatyczne. Melon, mango, owoce cytrusowe, grejpfruty. No coś wspaniałego. Zero skażenia, żadnych nut ubocznych. Tylko wypić. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego widzenia.